Hello moon, hello sun, I am ready for some fun.
Święta, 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 hej!
Tak, są święta!
Święta, święta, wow!
Święta, święta, wow!
Gdzie są nasze prezenty?
A, potrzebujemy choinkę!
Tak! Wiem, gdzie ją dostaniemy. O! Nie, ta jest za duża. Potrzebujemy mniejszej. Wow! Ta byłaby idealna. Przyniosę ją z powrotem. O, gdzie są dekoracje?
Nie mamy żadnych zabawek ani dekoracji. Mogę upiec ciasteczka i ozdobimy nimi choinkę.
Dobry pomysł! Pójdę poszukać lampek.
Mleko. A. Zrobimy takie dobre ciasteczka. Stop, stop, stop! Marty! Nie, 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 Marty!
To nie jest dla psów.
To do ciasteczek, to nie dla psa. Gotowe. Czekamy.
Hmm, gdzie znajdę zabawki? Nic. Jest puste. To nowy dom, nie ma dekoracji na święta. Aha! Będziemy mieć ozdoby.
Ciasteczka są gotowe? To są świąteczne ciasteczka. A teraz możemy je udekorować. Wow! Jeszcze szczypta. Teraz musimy je powiesić.
Mmm, ładne dekoracje.
Ciasteczko bałwanek.
Mia, gdzie jest Artem? Dlaczego jest tak ciemno? Gdzie jest Artem?
O, znalazłem światełka. Dla naszej choinki.
Dla naszej choinki? Ojojoj.
Lampki wyglądają lepiej na choince niż na żyrandolu. Jak pięknie!
Hej, polubcie ten filmik, jeśli lubicie choinkę.
I subskrybujcie nasz kanał!
Merry Christmas!
Mia, patrz! To duży dom z piernika. O, jaki uroczy! Wow, to duży kwiat! Uwielbiam te małe domki, tak bardzo mnie cieszą. Możemy tu pomyśleć życzenie. Ta choinka jest magiczna.
Am, niam, niam. Ciasto.
Jakie ładne!
Nice.
Chodźcie zobaczyć, co kupiłyśmy. Wow, domek z piernika!
Niam, niam.
Niam, nie, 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 to na choinkę. A to kokardka. Zróbmy z nią drzewko. Gotowe.
Am, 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 am.
Elfy. Elfy to najlepsi przyjaciele świętego Mikołaja.
Happy Christmas!
Wow, to śnieżno-biały piesek. Nasza choinka jest prawie gotowa. Mmm, dodamy trochę słodyczy. Gotowe. Została jeszcze jedna rzecz. Wow, teraz choinka jest gotowa.
Zimno jest lepsze.
Nie, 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 patrz. Ciepło jest lepsze.
Popatrz. A, jak ładnie.
O, o, o. Nie, ciepło jest lepsze.
Zimno jest lepsze.
Nie, ciepło jest lepsze.
Zimno.
Nie, nie, nie!
A!
Stop, stop, stop!
Hmm?
Wyzwanie! Ciepło, zimno.
Hmm.
Tu jest ciepło, tu jest zimno. Wygląda jak księżniczka Elza.
A u mnie jest ciepło jak latem.
Zimno jest lepsze.
No, u mnie jest gorąco i jest lepiej.
Oj, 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 uuu, popatrz, jesteś spocony. Idź się przebrać.
Muszę się przebrać.
Też się przebiorę.
La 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 la.
Mia, Mia, pomóż mi.
Okay.
Wow, moja sukienka.
I moje ubrania.
To zamrożona sukienka.
Załóż ją, Elza. Chyba wiem, co ci pomoże. Młotek.
Dziękuję.
Ha! Masz bardzo złą sukienkę.
Zobaczmy, co tu jest.
O! Wow! Gdzie są moje ubrania?
Tu jest za gorąco.
Hmm.
Jestem głodna.
Tak, ja też.
Mm. Moje jedzenie!
Yummy, yummy. Parówki. Hmm. Mam jeszcze dwie. Za gorące.
Moje są lepsze.
To duża, zamrożona parówka.
Tak, zimno.
Potrzebujesz młotka?
Może? To jest zamrożone. Nie mogę tego jeść. Może owoce?
Gorące owoce.
Zimne owoce.
Wow, to jest gorące! Gdzie jest moje jabłko i pomarańcza?
Właśnie dlatego zamrożone są lepsze. <gasps> Bardzo zimne.
Potrzebujesz młotka?
Aha.
Ale zimne. O, o.
Nie możemy nic zjeść.
Moje jedzenie jest za gorące.
A moje jest za zimne.
Stacy, wiem, co jest dobre na ogrzanie.
A ja wiem, co jest dobre na schłodzenie.
Basen!
Basen!
Wow! Mój basen jest gorący.
<gasps> Jak lód!
A, za gorące!
<gasps> Lód! Ja spadam! Och, za zimno!
Zaczekaj, zaczekaj, też tu wejdę! Wow, to prawdziwy lód! Stacy, Stacy! Chodźmy. Mam pomysł.
Jest za zimno, to jest źle.
Jak jest za gorąco też.
Tu jest dziura. Gdzie są prezenty?
Moje prezenty!
Co? Kto tam jest? Sprawdźmy to.
Oj, oj, oj.
Musimy iść mu pomóc.
Oj, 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 oj.
Nastya, Mia, patrzcie! Tutaj jest!
<gasps> Ale jak? Ale jak? Ale święty Mikołaju!
Moje prezenty wypadły przez tę dziurę. Worek jest pusty. Co powinienem zrobić? Gdzie są prezenty?
Przez tę dziurę dzieci nie dostaną prezentów w tym roku. Hmm.
O, wiem.
Co chcesz zrobić?
Możemy go skleić naklejkami.
Aha, tak!
Mia, chodźmy.
Znalazłam, znalazłam! Księżniczka!
Teraz worek będzie mocny i nigdy więcej nie stracisz prezentów.
Dobra robota, dzieciaki. Ponieważ mi pomogliście, pokażę wam sekret. Daj mi czekoladę.
Dlaczego czekoladę?
To jest mały Mikołaj, a to jest duży Mikołaj. To właśnie magia!
Wow! Ciężki! Wow, jaki słodki! Ale dzieci, nie jedzcie za dużo słodyczy.
Też chcę!
To jest mały pierniczek. A to jest duży pierniczek.
Wow! Czadowo!
Thank you.
A ja mam czekoladową choinkę. Chcę dużą choinkę.
To jest mała choinka. O,
To nie jest choinka.
to się zdarza czasami. Artem, to dla ciebie.
To dziadek do orzechów.
Ups.
Hmm, nieważne. Mm. Dajcie nam polubienia i subskrybujcie nasz kanał. A? Co to jest? Bita śmietana? Mia. Bitwa na kawały. Mia, zróbmy wyzwanie.
Aha.
Kto wypije pierwszy napój, dostanie tego dużego lizaka. Patrz, ty masz małą szklankę, a ja dużą.
Wygrałem, patrz! Wygrałem! <laughs>
To niesprawiedliwe. O, o. Jeden. Idź do łazienki? Okej. Aha. Dwa. Umyć zęby? Hmm. Okej. Ubrać się. Aha, okej. Trzy. Ubierz się i idź do Stacy. Hmm.
Mia, czego szukasz?
Liczb.
Mm, szukaj, szukaj.
Aha. Cztery.
Dobra robota, znalazłaś liczbę cztery. Mia, poczekaj, tu jest coś jeszcze. Pójdźcie ze Stacy do kuchni.
Aha, pięć.
Zjeść owsiankę i wziąć klucz. Mmm.
Już nie mogę. Pomóż mi, Stacy.
Okej, pomogę ci. To twoja połowa. Mmm, niam, niam.
Klucz.
Tak, klucz. Hmm. O! Numer sześć! Następna wskazówka jest w ogródku. Idźmy tam. Hmm, jest tyle rzeczy w ogródku. Hmm, gdzie może być wskazówka?
Znalazłam!
O! Numer siedem! Przeczytajmy. Twój prezent jest w domu dla samochodów. Hmm, gdzie to może być?
Garaż!
Aha, garaż!
Magiczna sztuczka!
I numer osiem. To klucz do prezentu. Znajdźmy prezent! Banda binga boom! Otwórz! O, wow! To jest prezent!
Wow! To na urodziny?
Nie, dzisiaj nie są twoje urodziny. Dzisiaj świętujemy Dzień Ładnej Mii.
Dwa plus dwa równa się... Kto jest następny? Mia. Dwa plus dwa to ile? Hmm... To powinno być super łatwe. A, to jest cztery. Mia, to jest cztery. No dobrze, już dobrze. Spróbujmy jeszcze raz. Hmm, nauczmy się liter. Co to za litera? Okej, okej, może znasz tę literę. Ona nie zna liter i nie zna cyfr. O, wszyscy znają kolory. Okej, czy możesz nazwać te kolory? A? Mia, dlaczego śpisz?
Dzień dobry.
Mam pomysł.
Puste. Mam czerwonego kurczaka. Żółte kurczaki. Puste. Chcę niebieskiego kurczaka. Niebieskie.
Dobra robota, Mia. Teraz znasz kolory. Dobra robota. Teraz zrobimy kolorowe galaretki.
Gotowe, gotowe.
Gotowe.
Galaretkowe serca. Mia, jakiego koloru są te serca?
Niebieski i pomarańczowy.
I ten?
Czerwony.
Tak, dobra robota. Możemy je ozdobić.
Tak.
Zróbmy to. Pomarańczowy. Teraz czas na posypki. Gotowe. Mmm, pyszne. Ale dzieci, nie jedzcie za dużo słodyczy. Teraz zrobimy origami. Wybierz swój ulubiony kolor. Jaki to kolor?
Fioletowy.
Masz rację. Wybiorę zielony. To mój ulubiony kolor. Hmm, co powinniśmy zrobić? Zrobimy łódkę. Dobra, nauczę cię. Najpierw musisz złożyć papier na pół, równomiernie. Połóżmy je na wodzie.
Mia, co narysowałaś na ścianie?
Znam nowe kolory.
Mia, teraz musimy znaleźć każdą literę alfabetu. Gotowi? Do startu, start! Dobra robota, Mio. Teraz musisz nazwać wszystkie te litery. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
Mia, wykonałaś dzisiaj naprawdę dobrą robotę. To naprawdę ciężka praca. Polub ten film i zasubskrybuj mój kanał. Pa, pa!